Diabeł, diabeł mówi, że złotem płaci. Dzień dobry. Diabeł mówi, złotem płaci. Postaw na ziemię spodnie.
Będę trzymał.
Ja idę tam. Chodź tam. Chodź.
Zamówionko było? To dziś się przejdziemy. O, kierownik, o, z Poloneza. O, proszę, proszę.
Dzień dobry. To dwie proszę, frytki.
Ala diabeł.
A pan wie, że pan nie może nagrywać, czy pan nie wie?
<laughs> Ja wszystko mogę.
A chce pan y, ten telefon?
No wszystko, ja, ja wszystko chcę.
To zaraz zobaczymy, jaki by pan miał.
O.
Ja tylko powiem, że nie może pan tego nagrywać, rozumie pan to?
A gdzie te ręce? Gdzie te ręce?
Nie może pan nagrywać, po prostu.
A to, to gdzie te ręce?
Nie może pan tego nagrywać, nie rozumie pan?
A, a kto dla mnie to mówi?
Ja, ja do pana mówię na przykład.
No ale kto?
To ja pana też będę kamerować, pana będę na
A to proszę
No.
YouTube wstawić.
kamerowe, no i właśnie będziemy na YouTube.
No to będziemy na YouTubie, no.
Hmm.
Się zamknąłem.
Gdzieś frytki?
Dobry.
Go- gorący kubek weźmiemy.
Dobry wieczór, raz kawę można?
Co, Piniu?
Tak, dwójkę.